Jestem na Banickiej Górze. Banica jest tu w dole. Tam jest ta słynna ścianka od cerkwi do góry na Czerną. Jadę od strony Berestu dzisiaj. I wreszcie podjechałem na tę górę tutaj, stronę właściwie ślepą drogą. Nie wiadomo dokąd. sześćset trzydzieści dziewięć nad poziom morza. Według tej kalibracji tam gdzieś się kończy. Jakieś dwieście metrów ta droga. Dalej jest szutrówka. Dzisiaj miała być duża trasa, ale mgły się utrzymywały prawie do wpół do dziewiątej. No i czekałem. No ale i tak nic z tego by było, bo niebo dzisiaj takie niby pogodne, ale mętne, widoki słabe. Nic, jedziemy na dół, brodem przez Białą. Jest na tyle niski stan, że się da przejść w butach. I dalej na Śniec Stawisze.